Chodźcie ze mną, pokażę wam coś. Fajny widoczek, nie? To się przyzwyczajcie, bo będzie trochę częściej. Cześć, Patrycjusz z tej strony. Możecie mnie znać z tego samochodu. Jest to moje Infiniti Q czterdzieści pięć. Na pewno je kojarzycie gdzieś tam z lotów, takich jak Ultrace, Beskidzka Integracja. Bo tam się pojawiałem. No tak, dzień dobry, też się pani chce przywitać. <laughs> Tak, to jest na przykład Sara. Również możecie mnie kojarzyć ze zdjęć Patrycjusz Tarnawa fotografii, bo swego czasu się też udzielałem w tej sferze. Oraz zapewne część ludzi może mnie kojarzyć z organizacji, współorganizacji wyjazdów do Japonii razem z Goblą. Od niedawna również zajmuję się importem rzeczy z Japonii, typu felgi, części samochodowe, e, różnego rodzaju przedmioty, rzeczy. E, więc podejrzewam, że i część osób stąd może też gdzieś tam mnie kojarzyć. No ale co? Zaczynam YouTube'a. <laughs> Tak się złożyło, że przez kontakt z paroma osobami, które w tym świecie już trochę są, e, gdzieś tam z tyłu głowy już od dłuższego czasu mi się zradzał pomysł, żeby może coś tam nagrywać ze swoich rzeczy. No a jest co nagrywać, na przykład to dziadostwo, jakiś Mercedes, tam jakaś B M eczka kolejna. E, ale o tych samochodach będzie trochę, trochę więcej później, w kolejnych, mam nadzieję, odcinkach. Pokażę wam, co się tu dzieje. Na pewno będą odcinki z pracy nad moim Infiniti. To jest w sumie mój główny samochód, który już, którym już od kilku lat jeżdżę po eventach, po zlotach. A niestety na razie stoi ze względu na to, że półtorej roku temu kupiliśmy dom. No i niestety no, są rzeczy ważne i ważniejsze. Auto na razie poszło na bok, ale spokojnie wróci silniejsze, lepsze, mam nadzieję. No plus jeszcze inne samochody. No. Będzie się je odbudowywać, modyfikować, jeździć nimi. Mam nadzieję, że coś jakiegoś ciekawego ponagrywam. Na pewno będą filmy z wyjazdów na driftingowe eventy, filmy z wyjazdów do Japonii, jakieś eventy stance'owe. Będą też filmy, bo mam taką piękną stodołę, którą muszę przekształcić na warsztat, więc też się coś tam będzie pojawiać. Mam nadzieję, że się to wam spodoba. Będę się starał przynajmniej, żeby się wam <laughs> spodobało. No i co? Witam was na moim kanale. Do zobaczenia.